Czerwone wino chętnie spożywane jest na całym świecie. Stanowi ono jeden z najpopularniejszych napojów alkoholowych.
Dobrze się składa, ponieważ czerwone wino jest również najzdrowsze ze wszystkich alkoholi.
Wino wykazuje cenne właściwości jednak tylko wtedy, kiedy spożywamy je z umiarem. 7 powodów, dla których warto pić czerwone wino.
Najcenniejszym składnikiem czerwonego wina jest resweratrol, silny antyoksydant. Substancja ta pomaga chronić komórki całego organizmu przed działaniem wolnych rodników.
Tym samym spowalnia starzenie się organizmu oraz zapobiega powstawaniu nowotworów.
To właśnie w czerwonym winie znajdziemy najwięcej resweratrolu. Zapobieganie depresji.
Osoby, które są podatne na depresję, depresja występuje w rodzinie, lub często doznają stanów depresyjnych, powinny sięgać po czerwone wino w rozsądnych ilościach.
Czerwone wino wspomaga produkcję endorfiny i serotoniny, które odpowiadają za dobry nastrój.
Zdrowie układu oddechowego. Czerwone wino, dzięki zawartości resweratrolu, wspiera układ oddechowy poprzez wzmacnianie jego barier ochronnych.
Działa ono również przeciwzapalnie i oczyszczająco na drogi oddechowe. Zdrowie serca.
Alkohol jest największy wrogiem zdrowego serca, kiedy go nadużywamy. Jednak 4 do 5 kieliszków czerwonego wina w tygodniu dają skutek odwrotny, dbają i chronią serce i układ krążenia.
Antyoksydanty zapobiegają gromadzeniu się cholesterolu w tętnicach, co zmniejsza ryzyko wystąpienia wielu chorób.
Hasz spowalnia starzenie. Antyoksydanty chronią komórki przed działaniem wolnych rodników.
Dzięki temu organizm zachowuje młodość na dłużej. Hasz dodaje energii. Czerwone wino poprawia układ krążenia oraz dotlenienie komórek.
Dzięki temu każdy mięsień w naszym ciele ma więcej energii, mózg jest bardziej dotleniony, a przez to sprawniej pracuje.
To wszystko sprawia, że mamy o wiele lepsze samopoczucie. Hasz pomoc dla układu moczowego.
Czerwone wino działa moczopędnie, dzięki czemu nerki oraz pęcherz oczyszczają się z zanieczyszczeń.
Usuwa ono również bakterie, które odpowiedzialne są za uciążliwe infekcje dróg moczowych.